Czy to nie jest tak, że dorośliśmy w tej chwili do takiego momentu, żeby to małżeństwo po prostu było takie łatwe, przyjemne, może bardziej takie trochę pluszowe, żeby po prostu je trochę bardziej oswoić?
To znaczy, ja myślę, po pierwsze już się właściwie takie próby już w różnych krajach już były podejmowane i były nawet wdrażane i są wdrażane, tak? I pytanie jest, czy to sprawiło, że ludzie są szczęśliwsi, bo to porównanie, którego ja też lubię używać, mówiąc tak nawet nieromantycznie, świadomie nieromantycznie o tym, że małżeństwo to jest pierwsza kariera twojego życia, jeżeli jesteś mężem, jesteś żoną, tak? A karierę rozumiemy jako sytuację, gdzie coś z siebie dałem, napracowałem się, z czegoś zrezygnowałem prawdopodobnie, na pewno i osiągnąłem coś wartościowego, doświadczyłem jakiegoś szczęścia, spełnienia.